Widzowie, dzisiaj zagramy w Brawl Stars, ale obejrzymy trailer nowej postaci. No sobie tak jakby takie coś, ale do końca nie będziemy tak oglądać i będę w różnych momentach zatrzymywał i mówić. A teraz będę cicho, więc mamy podgłośnione, podgłaśniamy do tylu.
I'm all alone with my microphone. Here we go, it's all for the glory of Gala. Okay, no glitz and no glamour. I'm a hit. I got swagger.
Hey.
Every night I scrap on my time and hang with these guys. I'm a
Dobra. Bardzo fajne. Takie bardzo logiczne. Więc sobie zagramy. To sobie zagramy. Uuu. Oglądajcie uważnie to mecz.
Has it really come to this?
Aaaa!
I've got the recipe for destruction.
Ej, to kto stworzył tą mapę?
Crying cat.
Nie. Nie. Kurczę, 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 kurczę. Zapomniałem, widzowie. Teraz możemy słuchać. I zostawcie łapkę w górę i suba. No i powiedziałem. Dobra, chyba było słychać, nie wiem. Miał burgera. Ha, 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 ha. Skinęli. Jeśli ktoś zrobił, chyba to ktoś zrobił tą mapę. Bo mi wygląda, jakby ktoś ją zrobił. Zostaw prezencika. Atakuj.
Co? O nie. Dobra, dajmy na trzy, później na dwie, a później samemu. Okej, widzowie? O Boże. O, ja chcę zjeść. Ja chcę to zjeść. Daj mi, daj mi, daj mi. Nara, baby, nara, baby. Kurde, nie umieraj. Kurczę. A ja lubię tą mapę, bo tu zawsze tak się chowam. Jak jest blisko mnie, tym cały ten. To czekam. No czemu ktoś się nazywa Lob, czyli Lubek? Ja nie mogę. <gasps> Ona nie jest po naszej chyba. Nie chcę, nie. Nie, tu nie ma, nie, tu nie ma. Co? Aaa! Aaa! Pokonaliśmy ich. Yes. I to się należy. Należy sobie się. Rzadki. Wow, pieniądze. O tak. O, fajnie. Śniejący się Amber. Tyle mam zadymiarzy, tyle mam zadymiarzy. I tu jest Amber. Teraz dzielimy na dwie osoby. A na końcu będzie ciekawie, bo będzie jedna osoba.
Kurde, ale śmieszny. Śmieszny ten nowy zadymiarz, taki śmieszny. Ciekawe, kiedy będzie już koniec zadymiarzy. Ja, dobra, ja rozwalę tą, gdzie jest parę Q. O nie, jakaś Maja chce do mnie strzelić. O kurde. Bombardiro Crocodilo. Szimpanzini bananini. Ła, ła, ła. Bananuci. Nie umieraj, gościu. Dobra, poczekam sobie. Przyjaciel się odnalazł. Ej, a ty nie będziesz zadzierać z moim przyjacielem. Nara, nara. Nara! Ej! Ale ona mi nadzierała z przyjacielem. To nie fair. Ale <laughs> zadzierała mi z przyjacielem. To należało jej się. No. Ranga czwarta. I teraz przyszedł świat. Znaczy czas. Na ta jednym. Co? 70 razy grałem razem, a 22 grałem samemu. 93 i tam ileś. 900 ileś grałem sam. Znaczy nie, wygrywałem chyba. O, Kit! On jest moim wrogiem. Kit, Kit, Kit! O nie. On jest tu, on jest tu. Ja nie chcę być z nim. Jestem lepszy. Nie zbliżaj się do mnie. Akurat jak zginę, to się kończy odcinek, więc pa, pa.